Apokalipsa dzień po dniu. Dwaj świadkowie, część druga. Oni są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, co stoją przed Panem ziemi. Apokalipsa, rozdział 11, wiersz 4. Ogród Getsemane w Jerozolimie, w którym Chrystus został zdradzony przez swojego ucznia Judasza, znajduje się tam do dzisiaj. Nazwa Getsemane oznacza tłocznie oliwy lub prasę oliwną, co bardzo dobrze nawiązuje do charakteru tego miejsca. Składa się ono bowiem z gajów oliwnych, a wiele rosnących tam drzew ma około 900 lat, co czyni je jednymi z najstarszych na świecie. Drzewo oliwne ma wiele zalet, jest wiecznie zielone, a jego liście nigdy nie obumierają, niezależnie od pory roku. Poza tym jest niezwykle wytrzymałe i szczególnie odporne na suszę. W starożytnym świecie jego owoce były jednym z najbardziej pożądanych i niezbędnych towarów. Oliwek powszechnie używano do dostarczania światła. Po tym jak zostały zebrane, tłoczono z nich oliwę, która następnie była używana jako paliwo do lamp. Od zwykłej małej lampki w gospodarstwie domowym po święty siedmioramienny świecznik w miejscu świętym ziemskiej świątyni. Warto dodać, że oliwa z oliwek pali się jaśniej niż inne rodzaje oleju. Co najważniejsze dla naszych rozważań, w Biblii symbolizuje ona Ducha Świętego. Dzisiejszy werset stanowi bezpośrednie odniesienie do innej wizji. Widzę, oto jest świecznik cały ze złota, a na jego szczycie jest czasza. Na niej jest 7 lamp, a lampy, które są na jej szczycie, mają po 7 knotów. Dwa drzewa oliwne stoją obok niego, jedno z prawej strony czaszy, a drugie z jej lewej strony. Zachariasz 4, 2 i 3. Mają one dwie gałązki drzew oliwnych, które dwiema złotymi rurkami wypuszczają z siebie oliwę do złotych lamp. Zachariasz 4,12. Opisana tutaj lampa to bez wątpienia siedmioramienny świecznik świątynny. Dwa drzewa oliwne zostały zidentyfikowane jako dwaj pomazańcy, którzy stoją przed Panem całego świata. Zachariasz 4,14 i są dalej zdefiniowane jako słowo Pana. Nie dzięki mocy, ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi to się stanie. Zachariasz 4,6. Tak jak drzewa oliwne dostarczają oliwy do lamp, tak dzięki Słowu Bożemu wiemy, jak prosić o Ducha Świętego i jak Go otrzymać. To dzięki Niemu stajemy się Bożymi świadkami. Łukasz 4,18. Dlaczego jest tutaj mowa o dwóch świadkach? Ponieważ Pismo Święte dzieli się na dwie części, Stary i Nowy Testament.
Niech Twoja modlitwa dołączy do mojej. Panie, światło życia, namaść mnie Duchem Świętym, abym był światłością świata dla tych, którzy zagubili się w ciemności. Mateusz 5,14. Do dalszego studiowania. Ewangelia Jana, rozdział 6, wiersz 63. Dzieje Apostolskie, rozdział 10, wiersz 38. Apokalipsa, rozdział 1, wiersz 12.